To jest elektronika amatorska. Teraz ją włączymy, żeby tutaj zaczęła coś nadawać. Żeby zadziałał GPS.
8, 7,
Na mapce tutaj widzimy sytuację jakby bojową. W tym miejscu widać, gdzie się znajduje balon i jego ścieżkę, po której się poruszał. Tutaj dla odmiany jest ścieżka, po której się porusza ekipa poszukująca balon. No i tutaj się znajduje kolega SP5MG w samochodzie, który prawdopodobnie będzie odbierał balon po wylądowaniu.
Co robisz?
Kręcę rotorami. Niestety musimy robić to ręcznie, bo balon niestety nie ma telemetrii, tak jak satelity. Tak więc niestety sterowanie antenami odbywa się ręcznie.
Inteligentne sterowanie jednym słowem.
Inteligentne, tak.
To jest 5 Hotel Quebec z Ground Station. Słuchaj, ja też mam właśnie problem z odbieraniem telegramów. Plus przed chwilą bardzo dobry sygnał, w tej chwili nam już zupełnie uciekł.
Lepiej, żeby teraz nie pękał.
Miałeś przed chwilą obraz, Grzesiu.
Jeszcze ciepła.
W krwawych kolorach.
Niewiele
Idziemy na górę.
Tak, tak.
Trzeba wyłączyć teraz wszystko.
A GoPro jak tam? Pracuje jeszcze?
Nie, ona się wyłączyła.
Oj, przepraszam.
Wyłączyła się, nawet nie wiem, czy doleciała do tego, do eksplozji.
Właśnie, tak wygląda to pozostałość balonu. To jest, jak widać, mniej więcej niedokładnie okrągłe. Można sobie zrobić z niego pelerynę, latać na Halloween albo coś takiego.
Ładną masz kartkę. To ode mnie też masz. Tu proszę bardzo.
Tak, tylko musiałem go przerobić. Też podobno mówił, że nie miałem dziury na środku.
Już się.